Wiecie, co mnie strasznie wkurza? Kiedy przeglądam sobie LinkedIna, znajduję ciekawą konferencję na temat innowacji prawnych, w której chciałbym wziąć udział. Wchodzę na stronę organizatora i widzę, że odbywa się jutro i już nie ma szans na to, żebym się na nią zapisał. Zdarza mi się to nagminnie. Wiem z ankiet, które wypełnialiście, że Wam także się to niestety dosyć często zdarza i postanowiłem coś z tym zrobić. Dlatego na stronie legalinn.pl odpalam kalendarz wydarzeń związanych z innowacjami. Będę zbierał tam wszystkie informacje o interesujących szkoleniach, konferencjach, meetupach i wszystkim, co wiąże się z szeroko pojętymi innowacjami, a więc Legal Tech, AI, Legal Project Management, Legal Ops i tak dalej. Kalendarz jest dostępny dla wszystkich od teraz. Możecie się do niego dostać, wchodząc na stronę legalinn.pl. Jeżeli interesują Was konkretnie inicjatywy rozwojowe, możecie wejść w wydarzenia w górnym menu i zobaczyć wszystkie nadchodzące konferencje, szkolenia ułożone chronologicznie. Możecie sobie je przeszukiwać za pomocą wyszukiwarki, możecie widok listy zamienić na widok kalendarza, a kiedy wejdziecie w konkretne wydarzenie, znajdziecie tam jego opis, informacje o organizatorze, o tym, gdzie się odbywa, link do strony z rejestracją, ale przede wszystkim znajdziecie tam guzik, dzięki któremu będziecie mogli jednym kliknięciem dodać sobie takie wydarzenie do własnego kalendarza w Google czy Outlooku. I mam nadzieję, że dzięki temu nic więcej nam nie umknie. Zaglądajcie na stronę legalinn.pl, zapiszcie się na newsletter i już niebawem więcej ciekawych informacji.